Witajcie obywatele, tutaj pan Wibiek z Wibiek Wibiekowski. Dzisiaj w Minecrafcie zbudujemy yy, tak, ten pociąg, który wam się wyświetla na ekranie E N pięćdziesiąt siedem. Polski, stary, dobry pociąg. Zbudujemy go, zaczniemy od torów, a potem zajmiemy się nim. Zaczynamy oczywiście na trybie kreatywnym, jesteśmy na świecie płaskim. Yy, zacznijmy od torów oczywiście, bo zanim jest pociąg, są tory. Yy, tory akurat bym zbudował z takich desek i płotów może. Tak, i z tego właśnie zaczniemy robić tory. Najpierw to będzie tak prosto, ładnie wyglądać. O, i idą sobie tory. Yy, dobra, tutaj wypełnimy sobie. I jak zbudujemy już drugą połowę, tory są bardzo dobrej szerokości, gdzie są trzy kratki. O tak, a reszta to tory. A po to są płotki. Płotkami to zrobimy. Yy, będziemy budować te. O, widzicie. I co jedną kratkę. Na razie tory mogą być tak właśnie skończone. Yy, a resztą zajmiemy się pociągiem. Najwyżej później yy, dokończymy jakoś ładnie tory, jeszcze tutaj dobuduję. Zrobimy go biało-czerwonego. Yy, a budowę zaczniemy już tutaj, tak jak to naprawdę wygląda i to idzie sobie wzdłuż. Z drugiej strony robimy to samo. Kolejna warstwa będzie biała jak naprawdę w niektórych. Te tory to są tylko najpierw dla ozdoby. Później możecie je dobudować tam na końcu pociągu. Te możecie w ogóle później chyba do podłogi tego użyję. A jak mamy już to, to kolejną warstwą będzie szkło. Tak samo z drugiej strony, a później znowu czerwone. Jak już mamy to, to możemy zacząć już budować dach. Zaczniemy od tego i idziemy tak. Nie wiem, czy ja to dobrze w ogóle robię. W rogu, jeśli nie zapomnę wam teraz, jak będę montował i pokażę ten pociąg. Lekko wygląda jak taki piętrowy. W następnym odcinku taki piętrowy zbudujemy duży. I piszcie, że chcecie więcej z Minecrafta odcinków. Deski z brzozy będą dobre chyba do dachu, tak mi się wydaje, będą ładnie wyglądać. Tak, to prawda.
Noc się robi, zapomniałam ciągłego dnia włączyć. Na razie to wygląda tak. Mi się podoba. Coraz bardziej to wygląda jak E N pięćdziesiąt siedem. O, konie. Nie idź na tory, bo cię pociąg przejedzie. Ale zanim zrobimy przód i tył, musimy się zająć środkiem. Zaczniemy od podłogi. Deski bambusowe będą chyba ładnie wyglądać. Dobra, ostatni blok podłogi postawiony. Teraz czas się już zająć naprawdę środkiem. Zaczniemy właśnie od czegoś takiego i tak robimy dalej. Robimy to te schody jeszcze odwrotnie i tutaj łączymy deskami wiśniowymi. Tak na razie to wygląda. Gdy mamy już gotowe siedzenia, robimy kosze, bo prawie w każdym pociągu są kosze. Do koszy nada się kompostownik. Idealnie można coś tam nawet wrzucić. Stawiamy jego tak. Na ostatnim, jeśli macie mało miejsca, możecie zrobić właśnie tak jak ja teraz. To będą takie siedzenia dla jednej osoby. A skoro na E N pięćdziesiąt siedem mówili kibel, to niszczymy to siedzenie, a z tym od razu robimy tak samo. No i robimy łazienkę. Biała terakota bardzo dobrze się na to nada i budujemy mały, ale dobry. Dodamy to na znak wentylacji. Klasyczne dębowe drzwi tu się nadadzą, a do środka nada, nada się lejek i klapa. Czemu ich tam tyle jest? A teraz dodamy lampy i zakańczamy. W taki sposób, jak tutaj yy, światło żabie dajemy. Gdy już to mamy, możemy rozdzielić całą część pociągu od kabiny. Robicie to tak i dodajecie jeszcze na te lampy przycisk. Albo może być właśnie ta przewodnia. Aha, nie da się jej postawić nawet.
Na razie to wygląda tak. Tam na górze też kolejny lejek. Daliśmy tu szybę. Teraz dajemy tutaj pustą tabliczkę. Z jednej strony już to tak wygląda, ale to nie koniec. Z drugiej strony robimy to samo. Tak, to już mamy wszystko gotowe, ale jeszcze wewnątrz. Jeszcze drzwi. To zróbcie tam, jak wy chcecie. Z jednej strony możecie dać bardzo czerwone przyciski na znak tego, że to tył pociągu. Przycisk też dodajemy przy drzwiach. Też przy drzwiach dajemy schody, żeby nie spaść. Teraz robimy kabinę. Oj, nie tak. Więc kabina już skończona. Wygląda tak. Tak samo robimy z drugiej strony. No i pociąg jest skończony.